Dzień dobry, nazywam się Mariia Nikolajewa. Od września 2016 jestem uczennicą Kolegium Europejskiego w Krakowie, klasy drugiej liceum z programem matury międzynarodowej. Kolegium Europejskie posiada nowoczesne zaplecze, bardzo dobrze wyposażone pracownie i kompetentnych nauczycieli z długoletnim doświadczeniem w nauczaniu przedmiotów w programie IB Diploma. W szkole panuje wspaniała atmosfera, uczniowie Kolegium Europejskiego pochodzą z różnych krajów, dzięki czemu mogę poznawać inne kultury i ich zwyczaje. Nauka poszczególnych przedmiotów w Kolegium Europejskim odbywa się w języku angielskim, co jest dla mnie bardzo korzystne. Dzięki opanowaniu tego języka będę mogła w przyszłości kontynuować swoją edukację na dowolnej uczelni w świecie. Będę też mogła podjąć pracę w każdym kraju. W Kolegium Europejskim mogę również skorzystać z kursów przygotowujących do matury amerykańskiej SAT oraz kursów językowych przygotowujących do egzaminów IELTS i TOEFL. Zajęcia w szkole odbywają się z wykorzystaniem najnowszych urządzeń multimedialnych. Prowadzone są w małych grupach na różnych poziomach, co sprawia, że kontakt z nauczycielem jest prawie indywidualny. Poza tym zawsze do naszej dyspozycji jest koordynator IB, który czuwa nad całym naszym programem. Jeśli chodzi o samo miasto, to jeśli mogę ująć to w kilku słowach, to powiem, że Kraków jest magiczny i wyjątkowy. Uczenie się tutaj jest czymś wyjątkowym. Dołącz do nas i ty, czekamy na ciebie w Krakowie.